Jest sobota, 2 sierpnia. Na początku tej modlitwy rozejrzyj się spokojnie wokół siebie. Pomyśl, że dobra nowina, którą za chwilę usłyszysz, wcieli się w twoje życie właśnie tu i teraz. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie. I rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel. On powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego, Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż, kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi.
A ona przedtem już, podmówiona przez swą matkę, powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi.
Herod jawi nam się jako człowiek uwikłany w relacje i układy, które nie pozwalają mu działać w pełnej wolności. Dlatego podejmuje decyzje, z których sam nie jest zadowolony. Nie potrafi jednak wyzwolić się z tej sytuacji. Każdy z nas ma swoje uwikłania i uzależnienia. Gdzie w twoim życiu potrzebujesz wyzwolenia, które przynosi Jezus?
Jan Chrzciciel widział zagubienie Heroda. Upominał go, żeby pomóc mu zobaczyć jego uzależnienia i uwolnić się od nich. Przypomnij sobie sytuacje, w których ktoś cię upominał lub konstruktywnie krytykował. Dostrzegasz w nich okazję, by zmienić coś w swoim życiu na lepsze? Za nazwanie trudnej prawdy po imieniu Jan Chrzciciel został uwięziony, a ostatecznie stracił życie. Mądra krytyka i braterskie upomnienie bliskich nam osób bywają trudne. Jeśli jednak robimy to z szacunkiem i prawdziwą troską, możemy pomóc naszemu bliźniemu wzrastać w wolności i miłości. Jak często potrafisz prowadzić naprawdę szczere rozmowy z twoimi bliskimi, szczególnie wtedy, gdy nie są łatwe?
W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie. I rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel. On powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego, Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż, kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona przedtem już, podmówiona przez swą matkę, powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi.
Kończąc tę modlitwę, porozmawiaj z Panem Jezusem o tym, co najbardziej Cię w niej poruszyło. Możesz też poprosić Go, żeby pokazał Ci, co Jego najbardziej poruszyło w tej modlitwie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.